Jak to jest zimno i niewygodnie na tej podłodze. Czesio zajął moje łóżko i jeszcze zastąpił mnie kwiatkiem moje miejsce. I jeszcze nie da się spać, bo chrapie jak jakiś prosiak. I kurde, no moją ulubioną roślinkę położył zamiast mnie. Jeszcze małpka, no jak ja mam spać na tym? No nie da się tak. A sharikan, no tak, mam 800 plus, jestem kangurem, mam grubą dupę, muszę za coś karmić pół kokotka. Pozbędę się ciebie, szczoto. Tylko jak? Może napisali coś na internecie, jak pozbyć się szczoty. Idę sprawdzić.
Ciagłówki, super. Ciagłówki, a marmurki.
Przestaniesz podglądać dzieci, jak śpią?
<laughs> Nie.
<laughs> Jak pozbyć się szczoty, która zajęła twoje miejsce?
Gregory! Gregory, co? No nie może być. Gregory, jest 10 rano, a ty już na tym komputerze siedzisz. Pewnie w Fortnite grasz. Co ja ci powiedziałem?
Nie, ja odrabiam pracę domową.
Dnia się nie zaczyna od komputera, tylko od przepychania kibla.
Ale jest przepchana i ja odrabiam pracę domową.
Pracę domową? Co to?
Tak.
Coś ty tu napisał? Jak pozbyć się szczoty z domu? Jak możesz?
Ale nie.
Dopiero jeden dzień tutaj Czesio z nami mieszka, a ty już się go próbujesz pozbyć. Nie, ty za dużo komputera korzystasz. Już tu zaraz zrobię porządek w tym komputerze.
Nie, sharikan, nie!
Odsuń się.
Nie, no proszę, nie rób tego, no.
Odsuń się.
Mój komputer!
O! A, co się stało? To głośno jesteście, wszyscy spać nie wolno.
Widzisz, co przez ciebie się stało? Czesio się obudził, a to dopiero 10 rano, on może do 12 spać.
Ała! Przeze mnie! To też zrobiłeś shotguna.
Pytanie jest, czy byłeś już na polu ziemnioków i żeś je wykopał wszystkie?
Nie mamy pola ziemniaków. Ała!
Sąsiad ma, już się zatrudniłem, żebyś tam dorabiał sobie na wakacje.
Ale ty nie powiedziałeś mi o tym nigdy i nie ma wakacji, zaraz są święta.
Na wakacje oszczędzamy. Moje wakacje! Moje wakacje Gregory'ego! To są moje wakacje. Program socjalny się nazywa. Masz oszczędzać na moją wakacje.
No co, no spać nie mogłem, to posłuchać przyszedłem chociaż.
Nie możesz brać przykładu z brata? Zobacz, jaki on jest
Inteligentny, ja wiem.
krzywy ryj ma... No dobra, może nie bierz tego pod... Chociaż to już chyba wziąłeś pod uwagę. Czesio jest fajny, Czesio sobie śpi w łóżeczku z małpką.
No, czecio fajny, <laughs> czecio fajny.
Jest fajny. A ty co? No i czemu się go próbujesz pozbyć?
Ja szukałem, bo...
Chciałeś mieć rodzeństwo. Najpierw chciałeś mieć rodziców, masz mnie, narzekasz. Potem mówisz, że chcesz mieć brata. Masz brata, narzekasz.
Nie chodziło o tą szczotę, tylko o tą, co zamiatam w kuchni, bo ona się już zepsuła i nie wiedziałem, co z nią zrobić.
Właśnie.
I jak się jej pozbyć z domu?
Tak?
Nie przejdzie to, Gregory. Mam dla was zadanie bojowe. Czesio?
Małpkę mam i papa małpka.
Dobra, ty nie musisz nic dzisiaj robić. Za to Gregory, po pierwsze masz posklejać komputer z powrotem, bo nowego ci nie kupię, więc zacznij go sklejać już dzisiaj. Może być na ślinę, bo kleju też nie mamy, bo nas nie stać. Potem trzeba iść kibel przepchać, właśnie dwójkę zrobiłem. Po trzecie, musisz mi pomóc wyczyścić kuwetę kotka, czyli twoje łóżko trzeba posprzątać.
Znowu! To ja biorę przykład z Czesia i nic dziś nie robię.
Coś
Nie, nie.
A jestem Gregory!
tu mam prześlane.
<laughs> Ale fajny.
Gregory, nie zachowuj się jak debil. Masz tutaj posprzątać ten komputer teraz.
Zachowujesz się jak Czesio!
Czesio jest słodki, a ty jesteś debilem. No, zobacz, jaki on jest słodki.
Mam małpeczkę. Popatrz, małpeczka.
Spójrz w jego oczy.
A które, bo nie wiem.
Co widzisz? Dobra, Czesio, idź sobie do siebie, do łóżeczka i rób tam dalej to, co robiłeś.
Sharikan, Sharikan!
Co się stało?
Ej, a wiesz, co mi się śniło?
Co ci się śniło?
No nie wiem, zgadnij. Znaczy, mi się śniło, że byliśmy superbohaterami z małpką i ratowaliśmy świat. No dobra, może tylko osiedle i tam złodzieje były, no i my z kasą biegaliśmy, wiesz?
Okej, fajnie, dobrze, mamusia kupi kletki.
No.
Jo, nio, a teraz...
Kletki kupię, kletki.
Ty jesteś jego mamusią.
<laughs> Zamknij się.
On ci kupi kredki.
On nie ma mamusi. On kletek nigdy nie dostanie.
Słyszysz, małpka?
Ej, a skąd są małe szczoty?
<laughs> Z dupy! Masz tu posprzątać, jak tu wrócę, ma być czysto, jasne? Nie chcę dzisiaj słyszeć żadnych kłótni, a tym bardziej, że się chcesz brata pozbyć.
To pójdę po szczotkę, żeby zamieść. Czesio!
Co?
Chodź, musimy posprzątać.
To, no, ale, no jak to przecież ja spać miałem?
Chodź. Poczekaj, muszę posprzątać.
Sharikan!
No Gregory, wiesz co?
Sharikan pomocy!
Wiesz co, tak brata wykorzystywać? Naprawdę nie masz swoich własnych rąk? Co ty robisz teraz? Czemu bratem sprzątasz?
No bo jest szczotą.
A ty jesteś czym?
Dzieckiem.
Ja też jestem dzieckiem, czemu mną sprzątać?
No bo twoje włosy są idealne do tego. Cieszę się, że kibla to mam nie sprzątam.
Cicho, ty masz tłuste włosy.
Dlatego jego używamy na parkietu. On od razu woskowanie robi, wiesz?
No. No, jeszcze mnie obudził, małpkę moją zostawił w łóżku, teraz leży samotna, no i ja to ja mam jej powiedzieć.
No i jak ty się zachowujesz?
Ała! Dobrze, przepraszam.
No.
Dobra, to chodź, chodź, Czesio, chodź, przykryję cię jako dobry, odpowiedzialny
Jak ty się zachowujesz? No, no, no. Chodź.
Tak, masz go położyć do spania teraz, jasne?
brat. No skakuj!
No, a, Gregory, no!
Czesio! Czesio, wskakuj!
No, staram się!
No. Ach.
Małpeczka! Gregory, a weź mi opowiedz bajeczkę, bo ja nie umiem zasnąć.
O, dobrze, słuchaj, opowiem ci bajeczkę. Dawno, dawno temu była taka magiczna roślinka, którą jak ktoś powąchał, to zasypiał.
No. Jaka? Au!
Koniec. Ale te dzieci szybko zasypiają dzisiaj. No już mam go dosyć, nie wiem, jak ja mam przekonać, że... Wiem, wrobię go! Wrobię w coś strasznego, w coś, za co sharikan mnie by już wywalił 13 razy, a jego może chociaż raz. Jeśli Czesio będzie miał obok siebie jedzenie, pół kokotka, to sharikan na pewno go wyrzuci. Genialne! Idę mu zabrać żarcie! Znaczy, idę mu zabrać żarcie.
Cholera jasna, ale się namęczę dzisiaj, żeby ten obiad zrobić. Kurde, teraz mam dwa darmozjady, żeby utrzymać w tym domu.
Sharikan!
Czego znowu chcesz? Ja ci nie dałem szlabanu czasami? Miałeś komputer poskładać na górze.
Chciałem się spytać, kiedy obiad będzie, bo ale mam ochotę na cegłówki dzisiaj.
Co? Czekaj, czekaj. Czy my mówimy o tych samych cegłach, które robię codziennie w tym domu?
Tak, ale chciałbym Może trochę... Chciałbym jeść tostera dzisiaj.
Tyś głupi jest, jak ja ci taką dużą cegłę do tostera wsadzę, tam otwór taki nie jest nawet. Musiałbym pokroić tą cegłę, a to mi zejdzie z 2 godziny czasu, bo mamy tępe noże.
No to chociaż z patelni, ale z kuchenki.
O Boże, jakie ty masz wymagania, no się francuski piesek znalazł teraz, Magda Gessler przyszła mi robić kuchenne rewolucje. Codziennie ci robię cegły i ci nie smakują, a dzisiaj ci smakują?
No bo wyczytałem, że...
Coś ty zrobił z moim Gregorym! Gdzie jest mój Gregory, który nienawidzi mojego jedzenia?
Miałem być jak Czesio!
Daleko ci do niego.
Ale ładne kwiatki.
Wyjdź stąd! A wiem, zajebiste, nie?
Kurde, jeszcze nigdy nie wisiały pod sufitem. No co z tymi cegłówkami z patelni z gazówki?
Idź, nie przeszkadzaj mi teraz, bo muszę się skupić. Cholera jasna, jak to przepis szło? Cegła na patelnię, patelnia na gaz. Cholera, to jest skomplikowane. Idź mi stąd, bo się muszę skupić!
Dobra!
Jasna dupa, no jakbym miał telegazetę albo coś w tym domu, to bym sobie na internecie sprawdził.
Sharikan jest zajęty, to teraz mogę skubnąć, że... Co on Nie chcę wiedzieć. Nie słyszał.
No cholera jasna, jak mam przygotować to ten obiad na tym palniku, przecież my gazu nie mamy w tym domu. Ale se wymyślił, dzisiaj będzie jadł surową cegłę. I się niech cieszy, że w ogóle coś dostanie. Bułko kotku, mój słodziaku, ojejku, jaki ty jesteś słodki. Chodź, bo teraz czas cię nakarmić. Pamiętaj, że ty masz pierwszeństwo przed tymi darmozjadami. Wiesz, co kupiłem dla ciebie? Najlepszą karmę na całym świecie, z łososiem, kurde, pozłacanym i tak dalej, nie? Wiesz, to twoje ulubione, bo ty musisz się dobrze odżywiać. Tutaj gdzie... Gdzie jest moje jedzenie dla kota? Pewnie Gregory wziął mi i podpieprzył żarcie. Wiedziałem, że z tymi cegłami to była ściema. Wiedziałem, że mnie okłamał ten darmo... No nie, poczekaj.
Mam to jedzenie bułkokotka. Jak Sharikan zobaczy go przy Czesiu, je, to na pewno będzie na niego i go wyrzuci. A może ja nawet se coś skosztuję później. Dobra, tak i... Masz, przytul się do tego. Idealnie, a teraz się schowam i poczekam tylko. Dobrze, że tu zostawiłem ten śmietnik. Ej!
O kurczę, alarm czerwony, klocek, po marmurkach znowu lecimy, kurde.
No gdzie on poszedł? Przecież jak Sharikan tu wejdzie zaraz i go tu nie będzie, to będzie na mnie pewnie i go nie wkopię. Muszę szybko to naprawić. Jestem skibidi śmieciem. Szybko!
A co tu się w tej łazience wyprawia, Matko Boska?
Sharikan, Sharikan, uciekaj, tu zaraz będzie katapulta.
Co to za dźwięki są, jakby druga wojna światowa się zbliżała?
Nie wiem, Sharikan, chyba po tych marmurkach mnie przycisło.
Dobra, to ja idę zobaczyć, co u Gregory'ego, a ty...
No, ulatnia się, Sharikan, ratuj życie.
No nie.
Nie, nie, Sharikan, to nie, to nie jest tak, jak myślisz, nie!
No nie. To jest dokładnie tak, jak myślę.
Nie, nie, to Czesio, ja ci chciałem pokazać, że on to Wziął, naprawdę!
Tak myślałem, że to ty wziąłeś i mi podpieprzyłeś żarcie dla kotka. A wiesz, jaka jest kara za kradzież jedzenia kotu w tym domu?
Nie, nie, tylko nie po dupie, nie, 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 tylko nie patelnią, nie!
Tak jest, to jest tylko jedna i jedyna kara, jaka może cię spotkać za to. Dawaj swoje 4 litery.
Nie! Nie, to nie ja, naprawdę, ała! Ale mnie dupa boli teraz po tej patelni, to jest najgorsza kara, to już wolę przez tydzień nic nie jeść, głupi Czesio, głupia karma, głupie.
Co się stało, Gregory? Czy ty też jadłeś te marmurki z ostrym sosem?
Ty mi się stałeś!
No a, no wiem, mnie też przycisnął przed chwilą, ja nie mogę, mówię ci bomba jak nie wiem co.
Ty zbombardowałeś moje życie, niszczysz mi je i przez ciebie dostaję tylko po dupie.
No ale jak to, przecież ty sam te marmurki zjadłeś.
Zostaw mnie, zniszczyłeś mi życie, odkąd się tu pojawiłeś?
Ale... No ale Gregory, jak ci zniszczyłem życie, ja tutaj dopiero jeden dzień jestem.
I to już jest za dużo!
No ale słuchaj, przecież ja tylko spałem i później poszedłem do kibla, to najwyżej to ci tylko muszle mogłem zniszczyć.
To ja nawet nie sprawdzałem jeszcze, po prostu jesteś i tyle wystarczy.
No ale, no jestem Gregory, no ale jak to tak?
Zostaw mnie, ja muszę tutaj pomyć podłogę moimi łzami.
No dobra Gregory, no to do później Gregory. To, no trochę mi głupio, że tak ten Gregory się czuje źle, może bym mu jakiś prezent... Ja nie mogę! O, hot dożek! Dziękuję ci, koszu na śmieci. Od dzisiaj dam ocenę na aplikację Żabki. Ja nie mogę! Taki rzadki przedmiot w tym pokoju jeszcze od kosza na śmieci. Idę mu to dać. Gregory, Gregory, słuchaj, ja mam dla ciebie prezent, proszę, żeby się tak źle nie czuł. Jedz, jedz, Gregory. Wypadł ci, szybko zjedz.
Czesio, to dla mnie? Może ty nie jesteś taki zły?
No.
Jezu, jak ja nie jadłem nic dawno.
No pewnie, że nie jestem, ja jestem najlepszy.
Dziękuję.
Gregory, masz problem z jedzeniem? Czekaj, daj, no ja ci poglądam.
Co ty? Nie ma problemu. Ja nie jestem.
Trzymaj, Gregory, jedz. Papa, dobre. Trzymaj, chyba dokończ resztę, dokończ.
Chyba będę żygał.
Dasz radę, Gregory, wierzę w ciebie.
Gregory, wiesz co? Bo pomyślałem, że chyba za mocną ci karę dałem.
Nie, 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 Szarika, nie, nie.
Sharikan, cześć!
Nie, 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 to Czesio mi to dał!
Czekaj, Czesio.
Czesio mi to dał!
To ja szykuję obiad dla ciebie, a mi parówki podkradasz na święta, za niedługo się zbliżają. I ty mi parówę bierzesz ode mnie z lodówki. No nie, nie tak cię wychowałem.
Nie, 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 Szarika, nie, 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 nie.
Nie wychowałem cię na złodzieja.
Nie, to Czesio mi dał!
Patrz, bułka kotku, co mam dla ciebie. Odzyskałem, bo ten głupi Gregory wziął i ukradł ci jedzenie.
Sharikan!
Masz, papulaj sobie.
Sharikan!
Co się stało?
A kiedy będzie obiadek?
Ojejku, ty głodny jesteś, co? Chciałbyś zjeść sobie już cegłę.
No.
No musi się dogotować trochę, bo zostawiłem, a gazu nie mamy, więc się długo będzie gotować. Ale wiesz co? Możesz sobie iść pooglądać telewizję teraz.
No, no, no. O, dobra, to ja idę. To weź mnie zawołaj.
No.
Poglądamy telewizję.
A ty co się gapisz, maszkaro jedna?
To też mogę pooglądać.
Gówno, możesz ścianę pooglądać co najwyżej. Ty się ciesz, że w ogóle jeszcze dychasz, ty. Ja ci szlaban dałem na schodzenie w ogóle tutaj.
<laughs> Teletubisie, ale tańcą.
Czesio, to jest ściana.
Co? A, sorry, Teletubisie.
Telewizor jest...
Naprawdę wolisz jego niż mnie?
Co?
Nic, idę. Nie wiem, idę posprzątać życie.
No. Idź do swojego pokoju i się zastanów nad swoim zachowaniem. Ostatni raz mi kradniesz, popatrz się, popatrz się takiemu słodziakowi, jemu kradniesz jedzenie?
Ej, to...
Jak ty możesz patrzeć sobie w twarz w lustrze? Przecież ty jesteś największym zwyrolem.
Ale to był Czesio!
W twoich rękach zobaczyłem, że trzymasz kocią karmę.
Ach, i tak mi nie uwierzysz. Dobrze,
No nie wierzę ci, bo widziałem na własne oczy, jak chcesz to.
że to jest jeszcze mój pokój chociaż.
A właśnie, a propos tego, teraz to jest pokój Czesia.
A ja gdzie mam mieszkać?
Nie wiem, jak ci pozwoli, to możesz sobie u niego wynająć kawałek podłogi. Idź, idź na swój korytarz.
<laughs> No, mam korytarz chociaż je. No to tu postawię ścianę.
<laughs>
<laughs> Muszę się go jakoś pozbyć, niszczy mi życie, jeszcze pokój straciłem! Poza tym on ogląda telewizję jaką na ścianie. Tylko co ja mam zrobić?
Patrz, małpko, patrz, jak tam robią. Widzisz, patrz, jak tańczą te bambany. Jaka fabuła, co nie? Nawet bez muzyki grają, czaisz to? Małpko, przecież to seans jest prawdziwy, popatrz, patrz. Ja nie mogę.
To on jest chory! Wiem! Gówno schodzi ciężko z dywanu, więc jak Czesio by nastrał na dywan, to Szarika na pewno go wyrzuci. Jak ja chodzę w butach po tym dywanie, to chce mnie już wywalić. Tylko gdzie ja znajdę gówno? Wiem! Czesio srał przed chwilą! Ale to będzie obrzydliwe.
Patrz, małpko, patrz. A teraz słuchaj, zmiana programu. Patrz, jaki mają sufit. Patrz na te piękne wybrzuszenia i te dziury takie, co tam takie światełka są jak świetliki, nie? Ja nie mogę. W luksusie dzisiaj żyjemy. W współczesnych czasach.
Czesio, to ja, twoja małpka, jesteś pierdnięty!
Zamknij ryj.
Jeszcze nie przepchałem tego, jak dobrze! Ale naprawdę muszę to zrobić, czego się nie robi dla miłość... Żeby tu mieszkać. Jeszcze ciepłe, fuj.
Ale i tutaj jest! O!
Ej, Gregory, weź, bo mi zasłaniasz bambany, teraz najlepszy fragment jest. Idź mi stąd szybko, no bo się zaraz skończy, no.
Przecież ten telewizor jest wyłączony.
Ale Gregory!
Dobra.
No, o, no i przegapiłem najlepszy fragment, no.
Sharikan!
Idę sobie stąd, przecież. Chodź tutaj, małpko, chodź. Idziemy stąd. Ech, jak tak można mi przerwać?
Sharikan!
No jedź sobie, kurno.
Sharikan! Sharikan!
Co ci powiedziałem, że masz szlaban na kuchnię i na wszystko inne i tylko korytarz jest dostępny dla ciebie.
Ja wiem, ale widziałem, jak Czesio sra na dywan, a to jest ten twój ulubiony dywan.
Co robi? Czesio ogląda telewizję, co ty gadasz za głupoty teraz?
No właśnie go przycisnęło i narobił na dywan, a ty mi zabraniasz tam butami w ogóle oddychać przy nim, bo to jest jakiś, nie wiem, z Rosji sprowadziłeś ten dywan jak na ściany.
Gregory, ty masz jakąś gorączkę teraz? Co ty pieprzysz za farmazony? Czesio nie robi takich rzeczy w ogóle, on jest grzecznym dzieckiem, to ty jesteś jakiś wybrakowany.
No przecież on jak sra, to całą łazienkę za...
Słuchaj, pójdę tam, ale jak nie będzie tam nasrane, to przysięgam, nie?
No widziałem gówno.
Ta ręka po prostu wejdzie ci tak tyłkiem, że aż przodem wyjdzie.
No tu, patrz! No prawie na środku dywanu. Ma słabego cela, ale no widzisz?
Co to się stanęło tutaj? Mój... Nie no, sprowadzany dywan z Rosji jest tutaj taki drogi, przecież to jest welur prawie 90. I kto to zrobił?
No cześć!
Co?
Sio!
Aha, mhm. Ten Czesio? Ten niewidzialny Czesio? Może to jest jakiś twój przyjaciel niewidzialny, który tu narobił?
No nie no, on po prostu narobił i poszedł sobie!
Gregory, przyznaj się, to ty zrobiłeś po prostu i chcesz zwrócić na siebie uwagę, żebym bardziej cię wziął i atencjonował. Ile razy ci mam powtarzać, że nie jesteś pępkiem wszechświata? Coś ty mi narobił tu na ten dywan. Co to jest?
To nie ja!
Za karę masz to zjeść teraz.
Nie, nie, nie!
I masz wylizać mi ten dywan teraz.
Jestem aniołkiem! Już, Sharikan, przepraszam, ale to naprawdę on.
Jeszcze raz, Gregory, coś takiego zobaczę u mnie w domu, to przysięgam, zadzwonię do opieki i oddam cię gdziekolwiek, nie? No po prostu oddam cię nawet na złomowisko, rozumiesz to? Może chociaż... Czekaj, czekaj, z tego zegarka może by coś było na złom.
Ała! Nie byłoby, jest plastikowy.
Cholera jasna. Ciebie to nawet na złom się nie opłaca oddać!
Ła! No bo jestem człowiekiem!
Wracam do kuchni dokończyć karmić bułkokotka. Jak wrócę, ma ten dywan być biały, a nie wiem jak to zrobisz, bo jak go kupiłem, to był beżowy.
Głupi, głupi, grzeszny, że
No, wchodzisz.
Liżę go!
Ej, Gregory, słuchaj, ej, a może się pobawimy?
Nie mam czasu, muszę lizać dywan z twojego gówna!
A, no dobra, no to, a może później?
Albo Tak! Czesio, pobawimy się! Tak!
O, naprawdę? No to chodź się pobawimy, no. I małpką chcesz?
Słuchaj, byłeś... Tak, z małpką też byłeś kiedyś w wesołym miasteczku?
Nie, a co?
To super, słuchaj, zrobimy roller coaster u nas w mieszkaniu. Sharikanowi nic nie powiem, bo i tak pójdzie na mnie.
O, no dobra, no to chodź, no to pokaż mi ten roller coaster.
To szybko na schody, biegnij, ja zaraz do ciebie dołączę.
No to chodź, no, szybko.
To jest idealny plan, żeby się pozbyć Czesia w końcu. Zepchnę go ze schodów i będzie to jako wypadek, to nawet nie będzie to na mnie. Tak, w końcu się go pozbędę.
Gregory, a ten wózek, a czy ten roller coaster jest dwuosobowy, bo ja bym chciał z małpką się przejechać.
Tak, jest dwuosobowy, bez problemu. Słuchaj, patrz, masz, to jest twoja małpka.
Tak? No to ją wrzucaj, no.
To teraz, słuchaj, musisz się bardzo mocno nie trzymać i Czesio!
No. O,
On już leci!
Gregory!
Czesio, nie trzymaj się!
No. Lecimy!
Nie!
O, Szalika, nie!
Żyję.
Gregory, to chyba nie był taki bezpieczny pomysł.
Nie, nie, było super! Złamałeś coś? Bo ja tak, no ja tak.
Nie, a ty?
No zaraz nie wytrzymam. Co to znowu za hałasy są w tym korytarzu? Co tu się dzieje?
O ja. Gregory, to było coś.
Co, macie mi wytłumaczyć, co tu się właśnie teraz dzieje?
O, Sharikan, Sharikan. My się bawiliśmy, Sharikan, w roller coaster się bawiliśmy.
Jaki roller coaster? To przecież to są schody, to jest wózek, sobie krzywdę zrobicie.
No ale już jechaliśmy i popatrz, jak fajnie było. W ogóle tak zjechaliśmy tutaj i teraz leżymy. Nie wiem czemu możemy wstać.
Czesio miał super pomysł!
Czyj to był pomysł?
Jego...
I to był pomysł Gregorego. Gregory wpadł na pomysł, przyniósł wózek i z mapką mogłem zjechać.
Nie, Sharikan, to nie był mój pomysł, naprawdę.
Gregory, kończy mi się pomału cierpliwość.
To i tak ją dużo masz.
Wiem. Mam też dużo naboi w tym magazynku i one nie mogą się doczekać, żeby znaleźć ujście mojej agresji dzisiaj w stosunku do ciebie.
Nie możesz tego zrobić.
Wstawaj, Gregory! Ostatni raz widzę takie rzeczy. Mój wózek z Lidla wziąłeś i porysowałeś.
Nie mogę, bo mam złamaną nogę.
A co mnie to interesuje?
A ja mogę wstać?
Tak, ty możesz wstać.
O.
Co mnie to interesuje? To brat ci zaniesie teraz. Zanieś go do kibla i poskładajcie mu nogi.
Tak jest, kapitanie. Chodź, Gregory, pobawimy się w statki.
Co? Nie! Nie! Ja nie chcę być łodzią podwodną!
Na spokojnie, Gregory.
Nie!
Będzie śmiesznie, będzie... Oj, czekaj, bo ty chyba haczysz głową o schodki, Gregory.
Au! Au!
Wyżej, kark, wyżej.
Nie!
Lecimy, Gregory, lecimy. Dobra, Gregory, na spokojnie.
Ła, nie, Czesio, ła!
Zaraz ci pomogę. Ja miałem kurs pierwszej pomocy w podstawówce.
Ła!
Chodź, najpierw trzeba cię ocucić.
Co? No nie, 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 Czesio, nie!
O! No, już prawie, Gregory, na spokojnie.
Nie, nie, Czesio, jest wszystko okej, nie, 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 Czesio, nie, nie, nie!
Czekaj.
No, Gregory, szybko powiedz mi, ile widzisz klocków. Gregory, halo? Jeszcze raz chyba, wielokrotnie trzeba. Aż ty ciężki jest, Gregory.
Umarłem ze smrodu!
Gregory, ile widzisz klocków?
Wszystkie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Widzisz, Gregory, mówiłem! Ja ci mówiłem, że to będzie pierwsza pomoc! Jej! Gregory, jesteś dumny ze mnie?
To chyba moja ostatnia pomoc byłaby najprędzej! Wrzuciłeś mi głowę do kibla z gównem!
Nie no, Gregory, przecież to są klocki Lego! I plastelinka.
Mam dosyć! Próbowałem się ciebie pozbyć cały dzień!
Ale...
Ciebie się nie da pozbyć! Wiesz co?
<laughs> No pewnie, że się nie da, jestem jak taki pasożyt.
Jesteś jak karaluch! Karaluch! Wiesz co? Skoro ja tu nie mogę mieszkać, wyprowadzam się, a ty zostań sobie tutaj! Idę stąd!
O, to pa, Gregory! W końcu korytarz będzie dla mnie. <laughs> To ja idę sobie łóżko przygotować.
Miało ci się smutno zrobić!
Wie no, co ty, większy pokój.
Wyprowadzam się do Pizzaplexu! Freddy mi przygotuje gdzieś spanie!
Gregory! Czekaj, weź drukarkę ze sobą.
A po co mi drukarka? Wiesz co?
Nie wiem.
Idę drzwiami, daj mi tą drukarkę. Nie wiem, czy kupię Cikę, żeby mnie nie zjadła.
No proszę, proszę. No to pa, Gregory, pa!
Mam dosyć tego, sharikan!
I prawie się udało.
Bijesz mnie, nie karmisz mnie, mam dosyć! Szczota mnie wymienia, wyprowadzam się, nigdy mnie już nie zobaczysz!
Tak, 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 Gregory, tak, wiem, wiem. Mhm, nowy sezon Fortnite, jasne, dobra. Nie mam teraz czasu, układam klocki sobie. Chcę ułożyć krzywą wieżę.
Nigdy mnie nie zobaczysz już! <laughs>
Co on tam pieprzy, był kokotku? Popatrz, jaką wieżę żem ułożył. Normalnie superancka taka, ja pierdzielę, nie? Jakbym miał więcej klocków, to może bym większą zrobił.
Nikt mnie tu nie szanuje, tylko sharikan się mną opiekował, bo miał 500 plus na mnie. Przynajmniej w Pizzaplexie może odnajdę swój dom. Freddy się zaopiekuje mną. Może Roxy mnie nie zje. Ona nie działa w sumie. To może Chica mnie nie zje. Będzie lepiej niż tu. <laughs> Ała.